Witam, dzisiaj chciałbym przedstawić zegarek. Jest to Casio Edifice. W opisie będzie dokładny numer tego zegarka. Zegarek wykonany ze stali szlachetnej. Jest to bardzo dobrze wykonany zegarek. Nie jest ani za ciężki, ani za lekki. Po prostu czuć go na ręce. Jest wodoodporny do stu metrów, także można śmiało z nim pływać. Opowiem po kolei jego funkcje, jak się ustawia czas i tak dalej. I zaczniemy może od ustawiania. Więc pokażę teraz ustawienia. Ustawiają się teraz, w tej chwili sekundy, czas zimowy, czas zimowy i letni. Czas letni jest teraz wyłączony. Strefa czasowa, godzina, minuty, tryb dwudziestoczterogodzinny lub tryb dwunastogodzinny. Tutaj lepiej będzie widać. Piąta po południu, siedemnasta. Teraz mamy rok, miesiąc, dzień, kalibrowanie temperatury. Najlepiej kalibrować temperaturę, gdy, gdy zegarek zdjęty jest z, z ręki. Mamy, możemy dodać temperaturę lub odjąć, to jest kalibrowanie, Celsjusze oraz Fahrenheity. Jeśli chodzi o ustawienia, to by było na tyle. Pokażę teraz poszczególne funkcje zegarka i po kolei. Tutaj jest stoper. Stoper. Jest to jeden tryb tego stopera. To jest pierwszy z trybów. Stoper jest tutaj nieco rozbudowany. Może zapamiętywać do pięćdziesięciu okrążeń, międzyczasy i tak dalej. Możemy zatrzymać na chwilę stoper. Pokazuje się czas. Stoper będzie odliczał czas następnego okrążenia. Na dole jest sumujące, u góry jest następne okrążenie. Skasujemy. Jeszcze można zrobić stoper drugi. Wtedy dolnym przyciskiem uruchamiamy jeden stoper na dole, górnym przyciskiem uruchamiamy jeden stoper u góry.
Pokazuje najlepsze czasy, poszczególne okrążenia, okrążenie pierwsze, drugie i tak dalej. pięćdziesiąt okrążeń można zapisać na tym stoperze. Następne funkcje zegarka jest to timer, odlicza czas, wspak. Po naciśnięciu lewego przycisku można timer uruchomić, zatrzymać, skasować. Górny prawy przycisk. Teraz pokazuję timer. Są to minuty, ustawienie minut, godzin oraz powtarzanie timera. Teraz jest wyłączone, teraz jest włączone. Następnie można ustawić sobie alarm. Również lewym górnym przyciskiem ustawia się alarm, ustawia się godziny do tyłu, do przodu oraz minuty. W małym kółeczku pokazuje się, że alarm jest ustawiony. Pokazuje się taki mała ikonka. Następnie jest to czas światowy oraz data. Zamiast temperatury pokazuje się nazwa Lon, czyli Londyn. Następne ustawienie jest to ustawienie zegarka analogowego. Lewym górnym przyciskiem ustawiamy zegarek analogowy. Jeśli tutaj jest, są literki H S, wówczas zegarek analogowy można w tym trybie ustawić. Przyciskamy lewy górny przycisk, przytrzymujemy, miga nam godzina, minuta. Gdy cyfry migają, należy trzymać prawy dolny przycisk. Wtedy wskazówka się obraca. Jeśli przytrzymamy prawy dolny przycisk oraz środkowy, wskazówka nam będzie chodziła sama. Może, możemy zatrzymać przyciskiem wskazówkę aż do, jeśli już mamy żądaną godzinę, wtedy możemy zatrzymać wskazówkę przyciskiem. Czekamy, jest siedemnasta szesnaście. Poczekamy chwilę.
aż do ustawienia. W tej chwili jest piąta dziesięć. Zatrzymujemy na chwilę zegarek, wskazówkę. Można dostroić teraz, trzeba dostroić ręcznie, trzymając prawy dolny przycisk. piętnaście po, szesnaście, siedemnaście, powiedzmy, że jest osiemnaście po. Przez kamerę tego tak nie widać. Jest osiemnaście po i również na analogowych jest mniej więcej osiemnaście po. Wskazówkę, wskazówka rusza się do przodu dokładnie o dwadzieścia sekund, także musimy sobie to synchronizować. Zegarek teraz widzimy dwadzieścia sekund mija, dwadzieścia sekund minie, będzie dziewiętnaście po piątej i wskazówka nam przeskoczy na dziewiętnaście po. Jak widzimy teraz zegarek cyfrowy jest równy z zegarkiem analogowym. Zegarek obecnie pokazuje nam datę, godzinę aktualną oraz temperaturę. Trochę tutaj się podgrzało. Mamy więcej troszeczkę światła. Zegarek wyposażony jest w mechanizm kwarcowy, zasilany baterią. Posiada podświetlenie auto backlight, czyli równomiernie podświetla całą tarczę zegarka. Automatycznie włącza się podczas ruchu nadgarstka. Uruchamiamy prawym dolnym przyciskiem, trzymając go. Pokazuje się tutaj u góry ikonka i można sobie, zaraz zademonstruję podświetlenie zegarka. Jak to wygląda. Wskazówki oczywiście świecą się przez jakiś czas. Nie wiem, ile to jest dokładnie czasu. Natomiast podświetlenie wygląda w następujący sposób. Jeśli przekręcimy zegarkiem ruchu twarzy, automatycznie zegarek podświetli się.
Proszę bardzo. Można wyłączyć podświetlenie automatyczne, trzymając prawy dolny przycisk. Znika nam tutaj ikonka u góry i zegarek teraz można podświetlać sobie ręcznie. Zegarek teraz można podświetlić sobie ręcznie, wciskając prawy górny przycisk, przytrzymując go delikatnie, zegarek podświetli się. Minu-, minusem tego zegarka przy podświetleniu jest krótki czas podświetlenia. Nie można go zmienić, ale myślę, że nie, nie jest to jakiś duży problem. Tak wygląda zegarek w zbliżeniu. Pokazuje godzinę, minuty, czas, temperaturę, data. W tym małym kółeczku tutaj są dwa wskaźniki, które pokazują nam, że alarm jest aktywny oraz pikanie co godzinę jest aktywne. Duże kółeczko pokazuje nam tylko minuty przemijające. Jeśli zapełni się do końca, od nowa będzie się zapełniać tak jak przy stoperze. Włączając stoper, kółeczko po prostu sobie miga. Taki dla ozdoby. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Podobało się, łapka w górę. To wszystko.